Rynek jest, na rynku motoryzacyjnym jest kryzys, ale powiem szczerze, że my posiadamy trzy punkty sprzedaży samochodów i powiem szczerze, my troszeczkę mniej odczuliśmy spadku sprzedaży. No, zgrzeszyłbym, jakbym powiedział, że rok był taki sam jak w dwa tysiące ósmym roku. Sprzedaż nam spadła w granicach gdzieś trzydzieści procent, ale powiem szczerze, jestem taki natchniony duchem na nowy rok, na ten rok z marką Skoda. Salon Skody, powiem szczerze, jest to marka flotowa. Jest dużo samochodów tej marki na rynku elbląskim i dużo tych samochodów ogólnie sprzedaje się na rynku polskim. W roku dwa tysiące piątym, dwa tysiące szóstym oraz obecnie, w dwa tysiące, znaczy byłem w dwa tysiące dziewiątym roku, marka Skoda została liderem sprzedaży tych samochodów na rynku polskim. Dlatego nasza decyzja była natychmiastowa, aby uderzyć w tą markę. Chcielibyśmy sprzedać gdzieś około tysiąca samochodów i Citroena, i Skody. Obecnie kończymy następny punkt salonu, otwarcie salonu w Gdańsku przy ulicy Elbląskiej Zawodników. Tam powstaje nowy punkt i salon sprzedaży i serwisu Citroena. Marka Skody tylko nam się pomoże rozwinąć. Otwieramy nowy punkt, nowy w ogóle nową dziedzinę, jaką nie, do tej pory nie robiliśmy, czyli sprzedaż do firm, do flot, do biznesu. Otworzyliśmy duży serwis tutaj w Elblągu na dwanaście stanowisk mechanicznych. Jesteśmy w stanie naprawiać gdzieś około dwunastu tysięcy samochodów rocznie, także nastawiamy się na duży zysk i na dużą, dużą sprzedaż. Zatrudniamy obecnie sto trzy osoby. Na dzień dzisiejszy musieliśmy dotrudnić w związku z otwarciem nowej koncesji Skody w Elblągu szesnaście nowych osób. Będziemy się rozwijać i mam nadzieję, że jeszcze powinniśmy dotrudnić około dwudziestu osób. Także chcemy no, rozwijać się i, i zatrudniać osoby.
Pierwsza rzecz, która jest najważniejsza, to jest to, że Skoda jest marką numer jeden w Polsce. Jest to auto skierowane do wszystkich, czyli zawiera to, co, czego ludzie oczekują i bardzo dobry styl, bardzo dobre wykonanie, dobrą jakość w odpowiedniej cenie i jest autem przyjaznym dla wszystkich. Również w tym roku chcę powtórzyć ten sukces, w związku z czym potrzebujemy partnerów, którzy są wiarygodni, ponieważ salony tworzą oczywiście budynki, ale przede wszystkim ludzie. A my znamy rodzinę Postków z działalności motoryzacyjnej i wiemy, że to jest partner godny zaufania i ludzie, którzy poświęcili serce, ale również całe swoje doświadczenie w tworzeniu biznesu motoryzacyjnego.
Jak się okazuje, rok dwa tysiące dziewiąty był kryzysowy dla wielu, ale dla Skody chyba nie.
My nie odczuliśmy tego kryzysu. Ja myślę, że takimi głównymi naszymi punktami, które przyniosły nam sukces, to przede wszystkim ludzie w salonach, ludzie u nas w firmie, bardzo dobry produkt w dobrej cenie. Oczywiście wejście na rynek tuż po nowelizacji ustawy o V A T z samochodami, które pozwoliły nam go zdobyć, czyli tak zwanymi kratkami.
Myślę, że doskonały marketing również. Skoda z założenia produkowała sto lat temu już auta ekskluzywne, a teraz produkuje auta i ekskluzywne, i skierowane do wszystkich. Ja myślę, że tej marki brakowało na tym rynku i to widać we wszystkich zestawieniach motoryzacyjnych, że Skoda, mimo tego, że nawet jej nie było, to pojawiała się tutaj, więc tym bardziej myślę, że na rynku elbląskim ona spodoba się wszystkim klientom.
Firmy elbląskie się rozwijają, nie wyprowadzają się od nas, nie szukają szczęścia w kraju bądź za granicą, ale tutaj rozwijają swoje, swoje firmy. No, dzisiaj mamy akurat otwarcie Skody, która, która jest znaną marką i wielu Elblążan jeździ tymi samochodami. No, my w urzędzie też używamy jako służbowego samochodu Skody. Powiem tak, że te miejsca pracy, ta szansa rozwoju nas bardzo cieszy. Ale na co bym jeszcze zwrócił uwagę? Do niedawna była mowa, że głównie samorząd korzysta ze środków unijnych. To jest kolejna firma, która zdobywa środki unijne, bo chociażby Alstom czy O P G K, które robią potężne inwestycje, korzystają ze środków z Unii. Przedsiębiorcy sięgają po środki unijne, inwestują w, u siebie i tworzą nowe miejsca pracy. To jest dobry prognostyk. Chociaż jest kryzys, trudno jest znaleźć inwestorów, a widzimy, że wiele firm w Elblągu rozwija się. To znaczy, że nie jest źle i ci, co mają pomysł na to, żeby zrealizować pewne przedsięwzięcia, mają szansę to zrobić. Firma, ta hala, która jest zbudowana, właśnie jest dofinansowana ze środków z Unii Europejskiej i za to się należy ukłon i gratulacje właścicielom.
Władze pewno się cieszą, bo to są nowe miejsca pracy, ale oczywiście też i e, już e, wspomnę o podatkach, e, bo każdy metr kwadratowy to jest jakaś tam stawka podatku od nieruchomości, ale głównie chodzi o to, że są miejsca pracy, że e, ludzie będą mieli pracę, dochody i też od tych dochodów będą płacili podatki, więc e, e, cieszy mnie to, że się firma rozwija, a jest to firma rodzinna. I w bardzo krótkim czasie powstał piękny salon Skody, a szybko budować to dobrze budować i, i szybko można sprzedawać samochody i uzyskiwać jakieś dochody, że można było płacić z kolei podatki.
Pan by się skusił na kupno jakiegoś modelu Skody?
No ja to jeszcze może nie, ale moja małżonka już tutaj sobie upatrzyła coś.
E, I, a ponieważ ma już dosyć leciwy samochód, to być może e, coś tutaj sobie, bo tym bardziej, że Skody należą do niedrogich samochodów, ale bardzo trwałych, mocnych e, i mało awaryjnych, więc e, być może, że coś takiego nabędzie zaraz na początku otwarcia tego salonu.
Wszystkim chciałbym pogratulować właścicielom salonu, panom Postkom, za to, że zdecydowali się na to, na budowę tego salonu, dzięki czemu Skoda z Elbląga nie odjedzie. A to dobrze, dlatego że po pierwsze jest to dobra marka, ja sam używam Skody jako samochodu służbowego. Po drugie, bardzo dużo Skód jeździ po Elblągu i okolicach, bardzo dużo mieszkańców Skody. Jeśli człowiek kupuje samochód, to oczekuje sprawnego, szybkiego i dostępnego serwisu, więc to jest również istotne. Z punktu widzenia promocyjnego, z punktu widzenia gospodarczego, to też świetna wiadomość, dlatego że świadczy, że otwarcie nowego salonu, w tym przypadku salonu Skody, świadczy o czym? Świadczy o tym, że nawet w dobie kryzysu gospodarczego, nawet w, do, w dobie, kiedy rynki motoryzacyjne dołują, można postawić na inwestycje, można tą inwestycję zrealizować w szybkim tempie, bo siedem miesięcy to jest naprawdę mistrzostwo, mistrzostwo świata. I można zaoferować kolejną mark-, markę w swojej kolekcji samochodów. Przypomnę, że Postek kojarzy się przede wszystkim z Citroenem, ale także z koreańską marką SsangYong. Teraz jakby do kolekcji marka innego typu, zupełnie inne samochody, ale jednak fantastycznie wpisująca się komplementarnie w ofertę całej firmy.
Gdyby pan miał polecić komuś Skodę, to dlaczego właśnie Skoda?
Skoda ma wiele atutów. Po pierwsze, że cena, po drugie jest to już silnik zachodni, volkswagenowski. No po trzecie jest przestronna, tania w eksploatacji, wygodna. Powiem więcej, jest to naprawdę dobra marka, dobry samochód. Muszę powiedzieć, że służbowo na co dzień jeżdżę Skodą Fabią.
Zapraszam wszystkich do obejrzenia przede wszystkim Superba i Superba Kombi, bo jest to auto wysokiej klasy, doskonale wykonane i skierowane do ludzi, którzy chcą czegoś ze smakiem, a z bardzo dobrym wizerunkiem. A tak na marginesie to ja również myślę, że te auta tak zwane dla przedstawicieli handlowych, ze względu na swoje bezpieczeństwo i walory techniczne, również przyciągają zwykłych klientów.